Konik skacze i haha. Co? Dupa jajco. Jak to roz... Siemka wszyscy! Przepraszam, że tak długo znowu nie robiłem filmów. Ale ja, kurde, jestem zainteresowany Melon Playground. Wiecie o tym, to jest po prostu najlepsza gra, jaką zauważyłem. W sobotę i niedzielę nie robię, bo srak. A poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek nie robię, dlatego że kurde jestem w szkole i ja nie mogę robić takich filmików w szkole. Yo. Więc będzie teraz co 2 tygodnie, ok? No to fajnie. Mordeczki. Więc teraz będą filmiki co 2 tygodnie, a nie, kurde, 2 miesiące. No pamiętasz, po prostu pamiętasz to, Durpel? Dlaczego nie? Przecież tak. Przepraszam. Co ty chciałeś zrobić? Jajco chciałem zrobić. O czym wy gadacie? Kiedy będzie w końcu Black? Dupak, on tu nigdzie nie przyjdzie. Ale mi smutno, bo on był fajny, czarny. Black nigdy nie przyjdzie. Co ty? Samon. Co, dupak? Jezus, przestań mnie tak nazywać. A czy ty to właśnie powiedziałeś? Nie. Tego nie powiedziałem. To ty powiedziałeś! O, idź tam, idź tam sobie. Zabiję cię! Nie. Nie. Zabiję cię. Gdzie jestem? O. Oj, o łaksuś, o łaksuś. Ty zawsze jesteś głupi. Zabiję cię. Gdzie ty jesteś? A! A! O! Co to za gościu? Hmm? Ja nie wiem. Nie wiem, co to za babok.
Jestem waszym nauczycielem. Ciekawe, dlaczego on ma tam takie stópki. Na pewno to on, bo już mu widać stópki i poza tym, gdzie my jesteśmy. Dreamcore, wiesz? A co to Dreamcore? Zamknij się. Simon, co ty robisz? Ja chyba się zabiję. Simon, gdzie ty poleciałeś? Avocados from Mexico. Gdzie my jesteśmy? No nie tylko w tym znowu, tym głupim miejscu. Witajcie, nazywam się Blueberry. Teraz tu będziecie mieszkać na zawsze. Zamknij się. Co ja powiedziałem? Dupa. Ej, człowieczku, to ten telefon stary. Aleluja, aleluja. Co się po prostu stało? Jajco się stało. Muahahaha, tu zostaniecie na cały rok. Na cały rok? Tak, baboki. Zamykam was, więc narunia. No dalej. No co się tak patrzysz? No dalej. Stary, o co ci chodzi? Widzowie przecież nie wiedzą. No po prostu zrób. Ale o co ci chodzi? Nic nie musicie robić, kochani. Zabiję cię. Co ty zrobiłeś? Jezus, to zawsze niewygodnie jest. No to zostaniemy na zawsze, tak? Ej! Owaks, zobacz! A w ogóle gdzie Simon? O, Simon tu... Plak? No nie znowu. Babok! Babok, słyszysz mnie? Babok!
<laughs> Cześć. Stary, lepiej uciekaj od niego. Co tu się dzieje? Simon, lepiej uciekaj, tu jest wyjście. Gdzie plaki są? Ty jesteś plak. Ale no, na serio, gdzie jest plak? Nie chodzi o was. No o co chodzi, stary baba? O Simona. Może ty się nazywasz Babok? Ej, yo! Oh, ej, yo! Let's go! Ołax? Gdzie jesteś? W czarnej dupie. Co to było? I to było śmieszne. Nieważne. O matko bosko. Simon! Co ty tu narobiłeś? A wiesz co? Wyszła mi czekoladka, wiesz? Simon, ja po prostu cię zabiję za to. Ale o co ci chodzi? Ahem. Teraz jedziemy, baboki, do domu. Nie! Samo, ostatni raz tak zrobisz. Dobrze, kupo. Ty jesteś! Co to za biała rzecz? Ale o co ci chodzi? Off world! Ej, ty odejdź od kamery. Au. Durpel, co to za rzecz jest? What? Simon, jesteś!
A mam wiedzieć, kurde? On wygląda dziwnie. O wow! O Jezus. Easy Simon Squeezy, koniec. Nie, nie, nie.